Siemano, ja jestem BlachaGames i oto jest zapowiedź nowej serii League of Legends. A więc tak, y, chciałbym wam dzisiaj y, zaprezentować zapowiedź y, nowej, jak mówiłem, serii LOL. Y, będą to takie no rozgrywki, takie jedne rozgrywki, no i tak. Teraz sobie gram trzy na trzy jakąś nobowską drużyną. Ja mam staty jeden na jeden, a oni tu grają tam po swojemu. No więc jedna ma... Dobra, będziemy jechać. O, ładnie. Uj, nie podoba mi. Albo jeszcze... Dobra, moje. Więc mam teraz staty dwa jeden. Rozwalili nam już jedną statę. Y, kurde, co ja mówię. Wieżę. Teraz muszę, tam był master, widziałem. Że dżungla mi nie uciekł. O, jest. Się, się, we dwóch, tak. Dawaj go. O, ładnie użył. Dobra, już go nie dogonię. Ale ładnie. Więc zapowiedź nie będzie długo trwała. Zapowiada się, że przegramy. No ale... Yy, to wrzucę gdzieś tak w piątek tą, tą zapowiedź. W sobotę postaram się nagrać pierwszy odcinek z serii Minecraft Skyblock. A więc ja się już z wami żegnam i, i do zobaczenia za jakieś dwa dni. Nara.